Żył kiedyś w Treviso pewien Niemiec Henrykiem zwany. Był człowiekiem bardzo biednym i zatrudniał się jako tragarz u każdego, kto mu płacił. Jednak ludzie bardzo go szanowali, a to dlatego, że był człowiekiem wielce pobożnym i cnotliwym. Trewisanie wierzyli, nie wiadomo czy to prawda, czy nie, wierzyli w to, że w godzinie jego śmierci dzwony największego w mieście kościoła same zaczęły dzwonić. Uznano to za cud i lud z całego miasta zbiegł się do miejsca, w którym umarł Henryk, by tam uroczyście odprowadzić go do katedry niczym szczątki świętego. Do katedry zaczęli wtedy schodzić się chromi, garbaci i głusi, aby dotknąć zwłok Henryka. Wierzyli bowiem, że to ich uzdrowi. W tym czasie przybyło do Treviso trzech mężczyzn: Stecchi, Martellino i Marchese. Byli to komedianci, którzy podróżowali po wielkopolskich dworach, gdzie zabawiali publiczność przedrzeźnianiem najrozmaitszych ludzi. Kiedy dowiedzieli się, że w mieście panuje rozgardiaż i tumult, zapragnęli dowieść, dowiedzieć się, co takiego się w mieście dzieje. A kiedy się dowiedzieli, zapragnęli ujrzeć zwłoki rzekomego świętego. No, trzeba by zobaczyć te zwłoki, rzekł Marchese. Słyszałem jednak, że w kościele panuje taki tłum, że nikt więcej się tam nie zmieści. Mam na to sposób, rzekł Martellino. Jakiż to? Zapytali go przyjaciele. Udam kalekę, a wy weźmiecie mnie pod boki i będziecie mnie prowadzili tak, jakbym miał dotknąć zmarłego, żeby uzdrowić, żeby się, żeby się wyleczyć. I wtedy ludzie dadzą nam miejsce. Wszystkim ten pomysł się spodobał i żeby nie tracić czasu, wyszli z gospody, w której się tymczasowo zatrzymali, znaleźli ustronne miejsce i tam Martellino wykrzywił sobie ręce, nogi, twarz, wybałużał oczy, także każdy, kto by go zobaczył, musiałby pomyśleć, że go na całym ciele połamało. I kiedy przyjaciele prowadzili go takiego połamanego do kościoła, zaczęli udawać bogobojnych i krzyczeć do ludzi: dobrzy ludzie, puśćcie nam, zróbcie nam miejsce, bo bowiem, bowiem prowadzimy chorego. I kiedy ludzie ich widzieli i słyszeli, faktycznie robili im miejsce, a nawet sami mówili: droga, droga dla chorego. W ten sposób Przebili się w pobliżu zwłok. Tam ludzie wzięli Martelina na ręce, położyli go na trupa Henryka, a Martellino, wiedząc, że wszyscy na niego patrzą i wstrzymują oddech w napięciu, jak mistrz udawania, wstrzymał się kilka chwil, a później wyprostował jeden palec, później całą rękę i resztę ciała. I kiedy ludzie zobaczyli, co się stało, zaczęli krzyczeć: cud, cud! Pech jednak chciał, że w pobliżu zwłok znajdował się pewien Florentczyk, który dobrze znał Martelina i ten zaśmiał się i powiedział: Któż, któż, kto by go zobaczył, nie uwierzyłby, że on faktycznie jest połamany. Usłyszało to kilku mężczyzn i zapytali: chcesz powiedzieć, że ten człowiek jest zdrowy? Ależ tak, jest zdrowy, jak każdy z nas. Jest tylko dobrym aktorem i umie udawać każdego, kogo tylko chce. Kiedy ci to usłyszeli, rzucili się na Martelina, złapali go za włosy i zrzucili z trupa Henryka. Podarli na nim szaty i zaczęli go bić, krzycząc: obraziłeś nas, obraziłeś Henryka i Boga! I zaczęli go tęgo mucić. Przyjaciele Martelina, Stecchi i Marchese, zaczęli się bać o własną skórę i zamiast pomagać przyjacielowi, zaczęli krzyczeć z innymi, że należy go zabić. Nie przestawali jednak zastanawiać się, jak wydrzeć przyjaciela z rąk oprawców. I gdyby nie pomysł, na który wpadł Marteze, niechybnie zabito by Martellego w kościele. Ten wybiegł z kościoła, znalazł grupkę osób, którzy pracowali w straży miejskiej i krzyknął do nich: panowie, panowie, łapcie tego złoczyńcę, uk- ukradł mi mieszek, w którym miałem sto złotych florenów. Ci, kiedy tylko to usłyszeli, rzucili się, żeby wyrwać Martelina z rąk oprawców i nie bez pewnych trudności udało im się to zrobić i zawiedli go do ratusza. Kiedy mężczyźni, którzy bili Martelina, usłyszeli o tym, dlaczego go schwytano, poszli za nim i zaczęli krzyczeć, że im też ukradł mieszek, po to, żeby jeszcze bardziej mu zaszkodzić. Kiedy doprowadzono Martelina do sędziego, który był znany z tego, że jest wielkim okrutnikiem, ten zaczął go przesłuchiwać. Ale Martello zaczął odpowiadać żartami. Rozgniewał się sędzia, kazał go wziąć na powróz i kilkakroć dobrze przeciągnąć. Kiedy już go postawiono na ziemi, Sędzia przystąpił znowu do przesłuchania, bowiem chciał go oskarżyć i powiesić. Nie wiedzieć czemu, ale Martellino nie spodobał się sędziemu. Ten, widząc, że żarty na nic się więcej zdadzą, powiedział tak. Niech najpierw ci, którzy mnie oskarżają o kradzież, powiedzą, kiedy to się stało. A wtedy ja powiem wszystko to, jak wyglądało. Ochoczo na to zgodził się sędzia, wezwał kilku tych, którzy uznawali się za pokrzywdzonych i zapytał o to, kiedy byli okradzeni przez Martellina. Jeden odrzekł, że został okradziony tydzień temu, drugi, że cztery dni temu, trzeci dwa dni temu, a jeden, że Martelli dzisiaj go okradł. Kiedy tylko ten go to usłyszał, krzyknął: ha, łobuzy i kłamcy! Mogę łatwo udowodnić, że oni kłamią. Jestem w tym mieście od kilku godzin i od razu, kiedy do niego przyszedłem, trafiłem do kościoła, gdzie, jak widać, mocno mnie pobito. Słowa moje mogą potwierdzić urzędnik miejski, który wpisał moje imię, kiedy wjeżdżałem do miasta, oraz gospodarz, u którego się zatrzymałem. Marteze i Stecci, kiedy usłyszeli o tym, że trafił przed sąd i skazuje go okrutny sędzia, pomyśleli, że trzeba przyjaciela ratować. Pobiegli zatem do gospody, do gospodarza i opowiedzieli mu historię. Ten powiedział, że zna księcia, który mógłby Martellina wyciągnąć. I udali się wszyscy do księcia. Ten, kiedy usłyszał całą historię, zaśmiał się serdecznie i tyle wskurali, że posłał swoich ludzi, aby Martellina wydobyto od sędziego. Wysłannicy księcia znaleźli Martellego w samej koszulinie i drżącego ze strachu, bowiem sędzia był głuchy na wszelkie jego wywody i pragnął go powiesić. Sędzia musiał jednak oswobodzić Martellina. I kiedy ten stanął przed księciem, miał tylko jedną prośbę, aby go puszczono do domu, bowiem póki się tam nie znajdzie, będzie czuł na szyi stryczek. Książę, który wysłuchał całej historii, uśmiał się serdecznie i wypuścił trzech młodzieńców do domu, a wcześniej obdarował ich jeszcze pięknymi szatami. W ten oto sposób wszyscy trzej bezpiecznie do domu wrócili i nic złego im się więcej nie stało.